Dzień dobry.
No właśnie, spotykamy się tym razem w Sopocie, w tak zwanej, w tak zwanych właśnie twoich włościach, czyli restauracja Pomarańczowa Plaża. Powiedz, co to jest za miejsce, przede wszystkim, co to jest za wyjątkowy hotel.
Hotel Bursztyn i restauracja Pomarańczowa Plaża nad samym morzem w Sopocie. Wychodzi się od nas z restauracji, jest się na plaży, na której mamy też dwa bary.
Jeżeli chodzi o samą nazwę hotelu, skąd właśnie pochodzi ta nazwa Bursztyn? Dlaczego Bursztyn?
Hotel Bursztyn zawsze się nazywał Hotel Bursztyn od samego początku, jak został, jak powstał w sześćdziesiątych latach. A Pomarańczowa Plaża, bliskość plaży i mieliśmy pomarańczowe wnętrza na początku, bo na początku się nazywała Chill Out. Ale ta nazwa nie pasowała do tego miejsca i nie pasowała do gości, którzy do nas przychodzili. I przyszedł do nas człowiek, który wdraża różne rozwiązania do gastronomii i zaproponował nam, żeby jest plaża, są pomarańczowe elementy, to niech się nazywa Pomarańczowa Plaża. I tak powstała nazwa Pomarańczowa Plaża. Pomarańczowa Plaża, miejsce, w którym nie tylko goście przychodzą, żeby spożyć posiłek, ale wyjątkowe miejsce, w którym się również pracuje i miejsce, w którym ja napisałam swoje pierwsze książki.
No właśnie, stąd to nawiązanie właśnie poprzez restaurację, hotel i właśnie do twojej twórczości pisarskiej. Natomiast jeszcze tutaj nurtuje mnie jedno pytanie. Skąd właśnie takie połączenie? Z jednej strony biznes, a z drugiej strony kultura i sztuka, czyli e, wydawanie przez ciebie e, wielu książek.
Ja zawsze czułam w sobie taką duszę artysty. Wcześniej, jak rozkręcałam restaurację, to organizowałam pokazy mody, organizowałam różne spotkania dla kobiet i czułam, że coś jeszcze więcej muszę zrobić. Pisanie zawsze było moją pasją. I jak przestałam pracować w korporacji, bo wcześniej pracowałam w korporacji, w firmie informatycznej, postanowiłam, że zacznę pisać książki. I połączyłam kulturę, sztukę z restauracją, prowadzeniem restauracji.
My ciebie, Moniko, na co dzień znamy z Europejskiego Klubu Kobiet Biznesu od Ilony Adamskiej. Natomiast nie ukrywam, że jestem zafascynowany właśnie tym miejscem, właśnie tą restauracją, która faktycznie nad samym, na samym brzegu tak naprawdę morza znajduje się. Jeżeli chodzi o twoją twórczość, powiedz, nad czym obecnie pracujesz?
Obecnie piszę czwartą część Marii, Nowy Dzień będzie tytuł, czyli czwartą część książki, której kiedyś nadejdzie ten dzień, nadszedł ten dzień, przeminął ten dzień. I składam książkę, której premiera będzie miała miejsce na początku września, prawdopodobnie dziewiątego września. Książka nosi tytuł Naiwna.
E, Naiwna jest to książka o kobiecie, która jest bita przez swojego męża i wyżywa się na niej psychicznie. E, Główną bohaterką jest Małgorzata, która pracowała też w Pomarańczowej Plaży.
A powiedz, Moniko, no oczywiście już tutaj częściowo odpowiedziałaś na moje następne pytanie, które, którego jeszcze nie znasz, natomiast skąd właśnie czerpiesz inspirację przy tworzeniu każdej kolejnej pozycji wydawniczej?
Z życia. Na przykład czwarta część Marii, Nowy Dzień, będzie wiele wydarzeń miało miejsce w współczesnym Kijowie w czasie wojny, która ma miejsce. Ja z Kijowem jestem bardzo mocno emocjonalnie związana, ponieważ tam urodziła się moja babcia. I tam spędzałam najfajniejsze wakacje w moim dzieciństwie. I jak rozpoczęła się wojna, postanowiłam, że ten temat musi zostać poruszony w moich książkach.
Jednak twoja rodzina znalazła się na dawnych polskich kresach, a obecnej e, Ukrainie.
Moja babcia tam się urodziła, tam urodziło się jej rodzeństwo. W czasie wojny, jako Polacy, w czasie wojny babcia była w obozie pracy w Niemczech i z tego obozu pracy przyjechała do Trójmiasta.
Jako Polacy.
I stąd ja się urodziłam już w Trójmieście, ale mojej babci cała rodzina, rodzeństwo i ich dzieci, ich wnuki zostały w Kijowie.
A babcia żyje, czy już zmarła i gdzie jest pochowana?
Babcia zmarła, jak miałam osiem lat, więc trzydzieści dziewięć lat temu i jest pochowana tutaj w Trójmieście. Babcia żyła w Trójmieście i babcia mnie wychowywała do siódmego roku życia.
Mówiąc o książkach, które akurat miałaś okazję dzisiaj przynieść, aby naszym widzom zaprezentować, czy mogłabyś chociaż pokrótce o każdej książce w kilku zdaniach opowiedzieć?
Pierwsze książki, które powstały, to trylogia Marii Kiedyś nadejdzie ten dzień, nadszedł ten dzień, przeminął ten dzień. Maria jest pracownikiem korporacji, tak jak ja byłam. Jest dyrektorem działu sprzedaży i marketingu, tylko w firmie kosmetycznej. Jest bardzo pracowita, uwielbia uprawiać sport. Wstaje o czwartej rano, podobnie jak ja. <laughs> Gra w tenisa, gra na pianinie i jest bardzo ambitna. Studiowała w Kijowie przez krótki czas i firma Elixir, w której pracuje Maria, ma swoją filię w Kijowie. Stąd też nawiązanie w trzeciej części do Kijowa, bardzo płynne.
Jeżeli chodzi o kolejne książki, bo tutaj mamy też Niepokorna, Niezłomna, jak i zarówno Niewinni nie ponoszą kary.
Niepokorna, niezłomna Krystyna Skarbek. Książka, którą powstała przez przypadek. Chociaż niektórzy mówią, że nie ma przypadków. Poznałam w zeszłym roku w maju Agnieszkę Bobrukiewicz, która jest producentką zegarków inspirowanych Krystyną Skarbek, Christine Granville. I Agnieszka się zapytała mnie, czy mnie napisała książki fabularyzowanej o Krystynie Skarbek.
Długo się nie zastanawiałam. Na drugi dzień powiedziałam jej, jaki będzie początek tej książki, a kolejnego dnia jaki będzie zakończenie. I tak powstała niewinna, niepokorna, niezłomna Krystyna Skarbek. Książka oparta o fak- na faktach, ponieważ Krystyna Skarbek była agentką wywiadu brytyjskiego, e, działającą na terenie e, Węgier, Węgier, Francji, Wielkiej Brytanii i Polski. E, była niesamowitą osobą, bardzo odważną. E, książka się zaczyna, jak Krystyna Skarbek ma piętnaście lat i podpala szaty księdza w trakcie mszy. Stąd niepokorna. A niezłomna, bo przetrwała całą wojnę jako agentka wywiadu. Sześciokrotnie przekroczyła granicę Polski, przechodząc przez góry, w wielkim, w trzydziestostopniowym mrozie, przy wiejącym halnym. I jeszcze pierwszego, za pierwszym razem, jak przekraczała granicę, zobaczyła zamarznięte zwłoki pary, która próbowała się przedostać z Polski na, na stronę słowacką i urządziła im, nie zważając na, na niską temperaturę, urządziła im pochówek. E, czyli była taką bardzo wrażliwą osobą, mimo tego, e, że dynamit nie stanowił dla niej żadnej tajemnicy. E, świetnie posługiwała się bronią białą i była świetnym strzelcem. E, od dziecka jeździła z ojcem na polowania i ujeżdżała młode konie. W wieku sześciu lat już jeździła konno, bez siodła.
Moniko, powiedz, kiedy tak naprawdę odkryłaś sobie właśnie ten dar pisarstwa, czyli właśnie tworzenia kolejnych powieści, powieści, kryminałów?
Pisałam od dziecka. Były to jakieś opowiadania, które nigdy nie, nie ujrzały światła dziennego. Pracując w korporacji zatrudniałam około trzystu kobiet. trzysta kobiet, które miały różne problemy, różne charaktery i borykały się z różnymi sprawami z życia codziennego i nie tylko. I one przychodziły, byłam takim szefem, do którym się dziewczyny przychodziły i opowiadały o swoich problemach. Oprócz tego, że potrafiłam zarządzać zespołem, potrafiłam wysłuchać, co, co, je, co im dokucza w danym momencie. No jak to wśród kobiet. Kobiety się kłóciły, były różne zatargi i któregoś dnia mówię, zobaczycie, kiedyś napiszę o was książkę. No i napisałam nie jedną <laughs> i nie tylko o kobietach, ale również o mężczyznach, bo głównym bohaterem książki Niewinni ponoszą kary jest mężczyzna, jest Marcin, którego poznajemy jako trzydziestodwulatka. Jest bardzo dobrym człowiekiem, opiekuje się starszymi ludźmi, ma tylko jedną wadę. Jest mordercą, ale zabija tylko osoby, które wyrządziły krzywdę jemu lub jego bliskim.
E, Jeżeli chodzi o postacie, e, które e, po, pojawiają się w poszczególnych właśnie twoich powieściach, co na to właśnie znajomi, kiedy tak naprawdę odnajdują właśnie siebie? Bo jednak nie ma co ukrywać, e, wielu twoich przyjaciół, ko- koleżanek, znajomych jednak czytają twoje książki i nieraz właśnie wiedzą, że o danej osobie konkretnie napisałeś. Czy obrażają się, czy ewentualnie są podekscytowani?
E, Właśnie nie zdarzyło się, żeby jeszcze ktoś odkrył siebie w moich książkach, bo staram się pisać tak, żeby jeden do jednego, nie, nieznajomi nie wiedzieli, że to jest o nich. I też się tak nie, nie da, bo inaczej spostrzegamy my sami siebie, a inaczej spostrzegają nas osoby drugie. I, ale książka, którą napisałam teraz, Kara dosięgnie każdego, która jest drugą częścią książki Niewinni ponoszą kary i jej premiera będzie miała miejsce w listopadzie, można powiedzieć, że jest częściowo oparta na, o fakty, ponieważ głównymi bohaterkami zostały moje dwie koleżanki, producentka telewizyjna i pani grafolog.
No właśnie teraz jak, jak właśnie mówisz o tych osobach, zapewne e, te osoby mogą na przykład e, e, obejrzeć nasz dzisiejszy wywiad i już będą nie wiedziały w tym przypadku, że właśnie je umieściłaś w danej, w danej pozycji wydawniczej.
One, one wiedzą, bo ja je uprzedziłam wcześniej, że je umieszczę i umieściłam je z imienia i z nazwiska.
Nawet tak.
Tak, i są bardzo podekscytowane tym, nie mogą się doczekać premiery książki i nie mogą się doczekać momentu, w którym przeczytają tę książkę, bo chcą zobaczyć, jak je spostrzegam.
Moniko, na czym właśnie polega, na czym właśnie polega twój sukces? Bo jednak osiąg- e, osiągnęłaś jako przedsiębiorca, jako kobieta biznesu z jednej strony sukces i z drugiej strony cały czas osiągasz właśnie sukces literacki. A nie ma co ukrywać, w Polsce jednak branża literacka jest nam w dość trudnej sytuacji, em, czy to finansowej, czy ogólnie mm, e, medialnej. Natomiast ty cały czas jak ten czołg, e, cały czas idziesz do przodu. Jednak każda kolejna twoja książka staje się bestsellerem.
Tak jak Andrzeju dobrze powiedziałeś, jak czołg idę do przodu, czyli nie poddaję się, nie jedną kłodę napotkałam po drodze, pisząc książki, wydając książki. W sierpniu, dwudziestego piątego sierpnia dokładnie miną trzy lata, jak zaczęłam pisać książki. Piszę teraz dziesiątą książkę, a wszystkie książki są bardzo dobrze dopracowane, czyli pracuję bardzo dużo, pracuję nad pisaniem książek pięć sześć godzin dziennie. Mało sypiam i generalnie mój dzień się składa z treningów, ze spacerów z moimi wspaniałymi psami, z pisania książek i zarządzania firmą.
A jak jesteś w stanie właśnie tutaj pogodzić z jednej strony tutaj biznes, z drugiej strony pisanie? Czy możesz sobie właśnie na to pozwolić jako kobieta biznesu, na to, aby realizować, realizować właśnie swoje pasje poprzez właśnie pisanie książek? Bo właśnie powiedziałaś, że jednak jakoś sobie godzisz. Natomiast jak to jest od tej podszewki, tak na co dzień wygląda?
E, nie marnuję czasu. Staram się nie marnować ani jednej minuty w ciągu dnia. E, nie oglądam telewizji. E, słucham podcastów w trakcie spacerów z psami, e, żeby nie tracić czasu właśnie na czytanie informacji, wiadomości, a staram się być na bieżąco z wiadomościami, bo się interesuję też geopolityką. E, I e, potrafię delegować zadania. E, Praca w korporacji mnie nauczyła, że, nie mo- że jeżeli chce się osiągnąć sukces, to nie można wszystkiego robić samemu. Bo mamy, doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny i robiąc wszystko samemu, uważając, że nikt inny nie zrobi tego tak dobrze jak my, e, no, marnujemy czas, e, i robimy mniej. I dzięki temu nie, przez to nie możemy osiągnąć sukcesu bardzo często. Jak spotykam się z kobietami, czy w trakcie spotkań autorskich, czy z kobietami w trakcie prywatnych nawet spotkań, to one zawsze powtarzają, że one mają problem z delegowaniem zadań i najchętniej by zrobiły wszystko same. E, miałam takie spotkanie autorskie, gdzie było dwadzieścia sześć kobiet i w pewnym momencie zadała, e, zadały mi podobne pytanie jak ty. Jak ja sobie radzę z tym, że piszę książki, uprawiam sport, e, i zarządzam firmą? E, no właśnie powiedziałam paniom, że deleguję zadania i że to jest umiejętność, które, z którą każda z nas, każdy mężczyzna również ma problem. I zapytałam się pań, czy one najlepiej gotują obiady, najlepiej robią zakupy i najlepiej sprzątają. Powiedział, że tak, oczywiście, nikt tak dobrze nie zrobi jak one. Czyli u nas ten brak umiejętności delegowania zadań już się rozpoczyna na poziomie domu, tak? Wszyst-, każdy z nas uważa, że wszystko zrobi najlepiej i nikomu innemu, in-, nikogo innego nie poprosi o pomoc. A przez to ma mniejsze możliwości realizacji same, swoich pasji i realizacji się zawodowo.
A jeżeli chodzi o twój wypoczynek, odskocznie, co ci daje tak najwięcej właśnie tej energii, którą odzyskujesz tak naprawdę? Czym jest u ciebie odskocznie?
E, u mnie odskocznią jest uprawianie sportu. E, nie wyobrażam sobie dnia bez sportu. E, wstaję wcześniej rano, e, robię treningi, e, siłowo, siłowe plus cardio, albo idę grać w tenisa, albo rano robię trening, wieczorem idę grać w tenisa. E, I, i to jest, to jest taki moment w ciągu dnia, któ-, w któ-, podczas którego odpoczywam. I jak coś się wydarzy, że nie mogę zrobić treningu, to czuję się bardziej zmęczona w tak, tak danego dnia niż w tym dniu, kiedy robię jeden czy dwa treningi.
Niko, czy masz wśród literatów swoich mistrzów?
E, nie mam.
Czyli tak naprawdę masz swój styl e, niepowtarzalny i zupełnie Swoją wyobraźnię.
Nie. E, tak, ja piszę książki, czytam bardzo dużo książek, ale czytam różną literaturę. E, piszę, e, piszę książki w pierwszej narracji, co się rzadko zdarza, e, ponieważ pierwsza narracja jest na tyle trudna, że ten główny bohater musi być obecny przez całą książkę. E, no jak widać, moje książki nie mają dwudziestu, dwudziestu ani dwustu stron, e, więc udaje mi się tego bohatera przyciągnąć jako narratora. Teraz przygotowuję się do pisania książki, gdzie akcja będzie się działa, będzie się zaczynała prawdopodobnie w czasie drugiej wojny światowej, a może trochę wcześniej, jeszcze nie wiem, bo zbieram materiały. I będzie się odbywała w zamku, który jest opuszczony. W Polsce zamek się znajduje, nie będę mówiła na razie, zdradzała szczegółów gdzie, ale narratorem będzie duch dziecka. Bo w tym zamku straszą duchy dzieci. I kiedyś natknęłam się właśnie, nawiązując do twojego jednego z pierwszych pytań, skąd czerpię inspirację. Kiedyś córka moja przysłała mi artykuł właśnie na temat pałacu, zamku, w którym straszą duchy dzieci. No i tak czytam, czytam, na, idąc z psem na plaży e, i spotkałam znajomą. Znajoma mówi, a co czytasz? Ja mówię, wiesz, tutaj mi córka podesłała taki artykuł na temat pałacu, w którym straszą duchy dzieci. I spotykam tą znajomą po jakimś czasie na plaży i ona mówi, czy piszesz już tą książkę? Ja no piszę. No wtedy, wtedy pisałam chyba trzecią część Marii, na, przeminął ten dzień. A ona mówi, nie, nie, o tym pałacu. Nie, ale ja nie chcę w żadnym pałacu pisać książki. A to szkoda, bo ja się wychowałam w tej miejscowości. No i idę, idę tą plażą i sobie myślę, jakiś zbieg okoliczności. E, nagle czytam artykuł, moje dziecko się zainteresowało artykułem, który no, nie jest to jakiś nadzwyczaj świetny artykuł, dobrze napisany, którym mogłaby się zainteresować. E, spotykam znajomą, opowiadam jej o tym artykule, ona mówi, że ona się wychowała w tej miejscowości. Chyba się powinnam na-, zainteresować tym tematem. Zaczęłam się zagłębiać w temacie i okazało się, że w tym miejscu siedzibę w czasie drugiej wojny światowej miało S S. A po napisaniu książki Niepokorna, niezłomna Krystyna Skarbek, gdzie przytaczam e, wiele szczegółów związanych z drugą wojną światową, ten okres w naszej historii stał mi się bardzo bliski. No i stwierdziłam, że muszę napisać tą książkę. I na pewno wkrótce e, przystąpię do pracy, chociaż w kolejce jeszcze kilka innych książek czyta, czeka.
Zainteresowani czytelnicy, gdzie mogą twoje książki nabyć? A czy książki są dostępne stacjonarnie w sklepach, czy tylko internetowo?
Książki są dostępne stacjonarnie w sklepach, są dostępne we wszystkich sklepach internetowych i są dostępne w moim sklepie na stronie monika koszewska kropka p l. Niedawno otworzyłam swój sklep internetowy, w którym można nabyć moje książki i to z autografem.
I jedno z ostatnich pytań. Czy ty, Moniko, potrafisz tak na, e, prowadząc właśnie tak dość szeroki biznes oraz mając dość sporą twórczość literacką, oddzielić życie zawodowe od życia rodzinnego, prywatnego?
No właśnie to jest dość trudne, e, ponieważ e, o, o książkach e, myślę cały czas, o tym, jaka będzie treść książki, o tym, co napiszę, jaką następną napiszę książkę. I często niestety moja rodzina musi słuchać, moi znajomi muszą słuchać opowieści na temat książki, którą piszę, albo którą zamierzam napisać, albo którą napisałam, a jeszcze nie ujrzała światła dziennego. Bo ja obecnie wydanych jest pięć książek, a obecnie piszę dziesiątą książkę, więc jeszcze kilka książek czeka na wydanie.
A co bliscy na to, że, że cały czas ukazuje się kolejna książka? Na przykład co na to małżonek, córka. Nie wiem, ile ogólnie posiadasz dzieci. Czy posiadasz tylko jedną córkę, czy więcej?
Jedną córkę posiadam.
I co córka na to?
Nie, wiesz co, to chyba jest bardzo trudne bliskim wyrażać opinie, emocje na temat tego, co robi członek rodziny. No na pewno chyba się podoba im to, co robię. Tym bardziej, że książki, jak sam wspomniałeś, cieszą się bardzo dużym powodzeniem. Osiągają świetne opinie wśród czytelników. Książka o Krystynie Skarbek ma średnią osiem dziewięć na lubimy czytać kropka p l, co jest rzadkością.
A jak sobie radzisz finansowo? Jednak każdy w Polsce wie, że jednak ta branża wydawnicza to jest dość taki ciężki temat, że wielu autorów książek nieraz musi sa-, sami muszą finansować wydawanie książek, a nieraz bywa, że jednak dane wydawnictwo podejmuje się wydania poszczegól-, poszczegól-, poszczególnej pozycji, o ile dana pozycja będzie pozycją komercyjną. Jak to jest w twoim przypadku?
Ja pierwsze książki wydawałam z wydawnictwem, ale wynagrodzenie, jakie pisarz otrzymuje od wydawnictwa, jest śmiesznie niskie, bo za książkę się otrzymuje trzy złote. I osoba, z którą współpracuję przy wydawaniu książek, która sama napisała kilka książek, tylko o innym charakterze, bo to są w formie wywiadów, e, namówiła mnie, żebym zaczęła sama wydawać książki, e, bo, zro-, bo ona, poznając mnie bliżej, stwierdziła, że zrobię to na wysokim poziomie, e, dołożę wszelkich starań, żeby okładka była, e, odpowiednio wyrażała treść książki, e, żeby skład był odpowiedni, żeby nie było błędów w książkach. E, I zaczęłam sama wydawać książki i finansuję wydanie tych książek. No i dzięki temu nie otrzymuję prowizji czterech złotych. Namówiła mnie na wydawanie moich książek pani profesor Anna Pycka, która jest profesorem Wyższej Szkoły Nauk Humanistycznych w Warszawie. Jak poznała mnie bliżej, to stwierdziła, że Wydawanie książek przeze mnie będzie na bardzo wysokim poziomie, a dzięki temu, że współpracuję z nią, e, mam stuprocentową pewność, że książki są poddawane odpowiedniej redakcji e, i mamy czas na to, bo same sobie zarządzamy tym czasem, e, żeby pracować nad książką tak długo, jak to książka wymaga. Czyli nie, książka nie podlega jednej redakcji, tylko e, kilku redakcjom. E, Często dyskutujemy. E, Ania mówi, że jej się coś nie podoba w książce. Ja zaczynam z nią dyskutować. Nie jestem łatwym współpracownikiem, ponieważ e, staram się nic nie zmieniać w książkach z, pierwot- z pierwotnej treści, którą napisałam. E, I taki przykład właśnie z życia wzięty. E, Teraz złożyłyśmy książkę Naiwna i w książce jest jedna z moich piosenek, bo piszę też piosenki, teksty piosenek. I Ania mi wycięła jedno zdanie. No i już książka przyszła ze składu i po, po złożeniu książki trzeba jeszcze raz sprawdzić książkę, bo przy składzie też często zdarzają się błędy, jakieś przesunięcia w tekście, rozdzielone słowa. Na pewno Państwo jak czytają książki, to, to widzą, że, że na przykład w słowie brakuje litery, albo jakaś litera się w zdaniu pojawia, która w ogóle nie pasuje do danego zdania. Takie rzeczy się dzieją przy składzie. I, no i to nie jest wina ani autora książki, ani redaktora, ani korektora, tylko no, to jest wina tak naprawdę oprogramowania. I, e, no i dzisiaj właśnie do Ani napisałam, że prosiłabym bardzo, żeby to jedno zdanie, które zostało wycięte, wróciło do te, treść, tekstu piosenki, ponieważ daje cały sens tej piosence.
I ostatnie pytanie. Gdzie ciebie w mediach czytelnicy mogą znaleźć? Gdzie jesteś obecna na co dzień w kontekście, gdzie można znaleźć informacje o kolejnych twoich pozycjach wydawniczych oraz czy w tym roku, mimo że teraz masz taki e, zawodowo bardzo gorący, napięty okres, czy jednak w tym roku będziesz mieć wakacje?
Nie będę miała w tym roku wakacji, chociaż wakacje, jak ktoś wie, że mieszkam w Sopocie, to powie, że wakacje mam codziennie każdego dnia. E, dlatego, że ósmego września będzie, dziewiątego września będzie premiera mojej kolejnej książki. E, piszę kolejną książkę, tak, Nowy Dzień. siedemnastego sierpnia będzie miała premiera, trzynastego sierpnia będzie miała premiera programu Urlop w kraju, gdzie również jestem obecna ze swoimi książkami, więc jest trochę bardzo pracowity okres dla mnie. Można mnie znaleźć na Instagramie i na Facebooku. Instagram Monika Koszewska, Facebook Monika Koszewska. Zapraszam serdecznie. Codziennie Umieszczam relacje, można poznać mnie bliżej, nie tylko pod kątem, jakim jestem pisarzem, ale pod moje życie prywatne, te, które pokazuję czytelnikom.
I podejrzewam, że czytelnicy, jak, jak będą chcieli na przykład spotkać się z tobą jako autorką wielu bestsellerów, zapewne ciebie spotkają w hotelu Bursztyn oraz w restauracji
Pomarańczowa Plaża, tak, bywam często tutaj i zdarza się tak, że otrzymuję telefon od pracowników restauracji Pomarańczowa Plaża, że przy, przyszła pani z książką i chciałaby uzyskać autograf, czy była możliwość, żebym podeszła.